Phantoma 3 znajdziemy na rynku w kilku typach: Professional, Advanced i Standard. I to właśnie tym trzecim modelem się dzisiaj zajmiemy. Pomijając fakt nieznacznej różnicy masy, braku czujników, gorszej kamerki, krótszego zasięgu, zupełnie innej aparatury, są całkiem podobne, nawet bardzo podobne. Tylko jak bardzo? Z tego co możemy zauważyć, w zestawie otrzymujemy inną aparaturę. Jak producent podaje, powinniśmy dzięki niej kontrolować naszego drona do 500 metrów, co często jest zależne od pogody. Niestety, ale wygląd aparatury przeniesiony z Phantoma 2 sprawia, że nie zamieścimy na niej urządzenia powyżej 6 cali, więc produkt jest skierowany głównie do posiadaczy dobrych telefonów. A skoro o telefonach mowa, to aby uzyskać podgląd na żywo z naszego drona, będziemy potrzebowali skorzystać z aplikacji DJI Go, dostępnej w sklepie Play. Aplikacja jest dosyć wymagająca, więc potrzebny będzie szybki telefon operujący około gigabajta pamięci RAM. Aplikacja zapisuje transmisję z lotów w telefonie, ale lepszej jakości materiały znajdziemy na karcie zainstalowanej w dronie. Zapis całego lotu w pełnej rozdzielczości zajmuje około 7 GB. A skoro już jesteśmy w temacie lotu, to na jednym naładowaniu baterii możemy polatać około 20 minut. Producent podaje 25, ale jest to pełny czas lotu, zakładając, że wyczerpiemy baterię w pełni lub aktywuje się lądowanie awaryjne, które zazwyczaj włącza się przy 5% naładowania baterii, więc do lądowania powinniśmy zacząć się przymierzać, mając około 20% naładowania baterii. W odróżnieniu od Phantoma Professional, ten i model Advanced otrzymują ładowarkę, która naładuje baterię w czasie około 1,5 godziny, czyli 1/3 czasu dłużej niż ładowarka dołączona do Phantoma 3 Professional. Kamerka, którą otrzymujemy zainstalowaną w dronie, jest nieco gorsza niż w Phantomie Advanced i Pro, ponieważ oferuje nagrywanie w 2.7K i Full HD do 30 klatek na sekundę, przy czym jakość HD Ready obsługuje już w 60 fps. A co do drona, w moim osobistym odczuciu jest bardzo przyjemny w obsłudze. Tak prosty, że latać nim może każdy, nawet 14-latek. Ale czy to oznacza, że powinieneś go kupić 14-latkowi na święta? Myślę, że nie. Poza samym faktem, że prezent za 2000 to lekka przesada, to latanie takim dronem, mimo że łatwe, może niejednokrotnie zakończyć się wypadkiem. A co do wypadków, myślę, że sporą zaletą Phantoma jest jego wytrzymałość. Niejednokrotnie wpadnie w druty czy na ścianę, zanim się rozpadnie, czego oczywiście nie polecam testować, ale możemy to uznać za zaletę. Gdy pierwszy raz latałem tym sprzętem, drżały mi ręce. Bałem się, że sterowanie będzie trudne jak lot źle skalibrowanym śmigłowcem RC. Co mnie zaskoczyło, lot był stabilny. Nawet wiatr do pewnych granic nie jest w stanie wybić go z pozycji. Więc odpowiedzmy sobie na pytanie odcinka. Czy tak naprawdę warto? Myślę, że jeżeli planujesz odbywać loty na dłuższe dystanse, to będziesz musiał wydać 1500 zł więcej na Phantoma Pro albo 1000 zł więcej na Phantoma Advanced. Natomiast jeżeli wystarcza Ci 500 metrów z prędkością oscylującą w okolicach 10 metrów na sekundę, to ten dron jest dla Ciebie. Niestety nie jest w stanie zaoferować nam nagrywania w 4K, ani nie założysz na niego filtrów UV. Nie posiada on czujników od spodu, ani nie umożliwi instalacji tabletu na kontrolerze, w przeciwieństwie do pozostałych dronów z trzeciej serii DJI Phantoma. Natomiast wszystko to rekompensuje nam cena, która obecnie waha się na poziomie około 2000 zł.